Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku omówimy tutaj pokrótce trzy ważne zlecenia między dwudziestym a trzydziestym poziomem. W zasadzie powinno się tu jeszcze pojawić zlecenie na dwudziesty level od Deona w Wymarłej Osadzie, to już omówiliśmy w poprzednim odcinku. Także widzu, jeżeli wróciłeś tutaj ponownie, ponieważ spodobały się Tobie te materiały, a nie masz tego suba, to zachęcam, zachęcam do tego, abyś mógł tutaj mi pokazać, że warto zajmować się tymi rzeczami. Mamy tak, mamy, słuchajcie, trzy, trzy ważne zlecenia. Mamy tutaj zlecenie od Mandu na dwudziesty drugi level i to jest po części powiązane z pewnym bossem. O, o tym sobie powiemy tutaj za niedługo. Mamy również Humboldt na dwudziesty ósmy poziom. Jest to typowe zlecenie pod złoto oraz mamy zlecenie na dwudziesty ósmy poziom od, od Adaira. Jest to takie nietypowe zlecenie, ponieważ tam będziemy potrzebowali dwie osoby. Dwie osoby muszą znajdować się w drużynie i to jest takie zlecko pół na pół, że dostajemy powiedzmy trochę złota i trochę doświadczenia, w miarę chyba takiej rozsądnej ilości. Także zaczynamy, widzowie. Jeżeli macie już właśnie ten poziom dwudziesty drugi, prawdopodobnie będziecie tutaj kojarzyć tą miejscówkę, także idziemy w lewą stronę. Jeżeli ktoś oglądał filmik tutaj odnośnie poradniku dla, dla zwierzątek, dla zwierząt, tak, tutaj pamiętacie, że można, oj, ktoś był pierwszy tutaj, jeżeli chodzi o podniesienie skrzynki platynowej, no to tam można było odebrać rudą małpę i, i psa, czarnego chyba. Tu możemy sobie iść w lewo. Uważajcie na wilki, bo potrafią się tu, tu właśnie pojawić takie czerwone. Wojownik Taernu. Dobra, i tutaj również, również uważajcie, bo coś może was złapać. Macie, słuchajcie, N P C K Mandu, zlecenie na dwudziesty drugi poziom. Plus minus, jak, jak widzicie, można otrzymać trzy tysiące punktów expa, trzy i pół, niecałe trzy ka złota. Oczywiście te wartości są takie ruchome, może być zawsze więcej, może być trochę mniej. Takie zlecenie jest bardzo ciekawe, ponieważ można je pobierać co piętnaście minut. Możliwe, że opłacałoby się robić coś innego w tym czasie, ale już Wam mówię, dlaczego to ma sens. Po prostu bierzecie takie zlecenie, pobieracie wymagany poziom dwudziesty drugi, jak wspomniałem wcześniej, i waszym zadaniem jest pokonanie ośmiu rybostworów. Aby to, kurczę, zrobić szybko, najlepiej iść do statku poniżej. A jeżeli już zabijecie kilka tych właśnie rybostworów, to, to warto iść kawałek dalej i, i zabić tutaj pewnego bossa i Chitiona. Także moim zdaniem warto, warto teraz sobie tutaj pobiec. Już wam pokazuję drogę.
Przebiegacie przez most, omijacie co możecie. Oczywiście możecie tutaj pofarmić te, te rybostwory tutaj, tylko ich, ich jest mało bardzo. Ich jest bardzo mało. Także tu wchodzicie na statek. Jest to instancja z bossem. Z tego bossa już możecie na przykład zdropić epika, bo tak jeżeli biegaliście heszta, biegaliście muszki, no to nie było na to szans, także przebijacie się tutaj przez ten statek, wykonując po części oczywiście zlecenie i musimy tutaj po prostu się przedostać na lewą stronę. Na końcu drogi będzie czekał boss. Tutaj jeżeli chodzi o tą instancję, tutaj po środku, gdzieś, gdzieś w tym miejscu będziecie mogli wykonać odpoczynek, także wasze jakby zasoby miksturek też nie będą jakoś mocno nadwyrężone. Możecie tutaj przysiąść, poczekać i za chwilę ruszyć dalej. Będąc w tym miejscu macie okazję zaatakować tego tutaj bossa. Mała wskazówka. Idąc tutaj napotkaliście dużo przeciwników, z których wypadają ciężkie przedmioty. I aby nie było takiej sytuacji, że stracicie przez przypadek dropa, bo słuchajcie, jeżeli wasz ekwipunek będzie zapełniony, wasz udźwig będzie większy niż tutaj ta liczba maksymalna, czyli w moim przypadku już mamy tysiąc dziesięć, to obojętnie co by nie spadło, to wy tego nie otrzymacie. No i byłoby szkoda stracić powiedzmy tego epika nawet. Także byłoby szkoda stracić tego epika. Także szukacie, szukacie tych przedmiotów. Są tutaj to kryształy morskie. To przeciągacie na bok, wyrzucacie, no i macie miejsce. I teraz możecie zaatakować tego bossa. Atakujemy. Otrzymujemy jakieś przedmioty. Z tego Ichitiona ogólnie wypada trochę złota, także też jest to jakby taki dodatkowy atut. No i widzowie, zobaczcie, wychodzimy w tym miejscu, gdzie oddajemy zlecenie, także pobraliście zlecenie od tego tutaj pana Mandu, poszliście na statek, w międzyczasie zaliczyliście odpowiednią ilość tutaj tych rybostworów, tak? Ponadto załatwiliście jednego bossa i wyszliście w miejscu, w którym możecie oddać to zlecenie, także to, to jest tak ładnie skonstruowane, że żeby to robić jakoś wspólnie, żeby to połączyć, bo moim zdaniem to, to ma sens. Co piętnaście minut możecie pobierać nowe zlecenie i, i biegać sobie w ten sposób. W ten sposób sobie tu biegać. Tak bierzecie zlecko, idziecie na bossa i tak w kółko, i tak w kółko biegacie. Może coś tam wydropicie ciekawego, kto tam wie. Także polecam, polecam jak najbardziej. Teraz raz widzowie pójdziemy do następnego zlecenia, które znajduje się tutaj tuż niedaleko. Jest to zlecenie od Humboldta na dwudziesty ósmy poziom. Jest to typowe zlecenie na złoto. Także idziemy tutaj w górę. Idziemy, idziemy, idziemy.
I, i tutaj, i u tego N P C ka zaczynacie rozmowę, pytacie, czy można jakoś pomóc. I tutaj ta linia dialogowa, ta linia dialogowa tutaj jest odpowiedzialna za to, że pobierzecie zlecenie, dużej filozofii nie będzie. Chciałem wam pokazać, na czym to wygląda, ale, ale usunął mi się zapis. I to zlecenie polega to na tym, że musicie uporać się z pięcioma utorczykami, następnie zabrać im tutaj list. Oni znajdują się tam w jaskini poniżej, strzałka ze zlecenia was pokieruje, nie będziecie mieli problemu. Gdy to zrobicie, wrócicie do N P C ka, otrzymacie plus minus od dziesięciu do piętnastu k złota, to jest dużo. Doświadczenia zależnie od poziomu i czas oczekiwania tego tutaj do tego zlecenia wynosi trzydzieści minut. Jest to chyba bardzo, bardzo dobre zlecenie, jeżeli chodzi o ilość otrzymywanej gotówki, zwłaszcza na nowych serwerach, tak? Gdzie, gdzie ona jest tutaj no, naprawdę bezcenna. Ostatnim zleceniem, takim chyba najciekawszym do trzydziestego poziomu, jest to zlecenie od Adaira. Z-, znajduje się tutaj jakby niedaleko. Również można pobierać się co trzydzieści minut, tak jak to, które tu robiliśmy przed chwilą. To będziecie musieli właśnie zdecydować, czy będziecie woleli robić zlecenie na złoto, czy, czy może właśnie bardziej teraz tutaj te takie pół na pół, że dostajecie trochę doświadczenia i, i trochę złota. I jeszcze coś ważnego tutaj wam powiem o tym zleceniu, ale na-, najpierw pokażę tutaj to, to miejsce. Także i kierujemy się w prawo na rozstaje, tak znów ponownie jakbyśmy tam szli po tego zwierzaka. I teraz zamiast iść całkiem w prawo, kierujemy się tutaj w dół. Tutaj stoi pan Adair, tutaj do niego zagadujemy. Jest to o tyle ciekawe zlecenie, że aby je tutaj pobrać, wymagana jest współpraca co najmniej dwóch graczy, także zanim jakby się zabierzecie za to, no polecam tutaj znaleźć jakiegoś pomocnika. Jest to chyba pierwsze takie zlecenie, które wymaga współpracy, kooperacji. Ale może i dobrze, bo gierka w przyszłości jest bardzo, bardzo nastawiona tak na, na wypady drużynowe. Może dzięki temu zaczną już powstawać jakieś pierwsze znajomości i dostajecie mniej więcej porówno taką samą ilość gotówki, jak i doświadczenia. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli coś się pozmieniało, coś jest już nieaktualne, napiszcie w komentarzu. Ja uciekam i życzę Wam miłego dnia. Cześć!